Witam Was na naszym kanale w drugim vlogmasie. Tak, dzisiaj czekoladki nie zjadłam. Dobra. Teraz ją zjem. Wiem, że vlogmasy miał, wiem, że w poniedziałki o siedemnastej, ale postanowiłam, że będą się pojawiały wcześniej. I mamy takiego aniołka, który gra na trąbce. Już wam pokażę. Taki, który gra na trąbce i jest bardzo ładny. <laughs> I przyszłam właśnie ze szkoły. I po prostu zrobiłam, wzięłam kamerę i poszłam, mówię, idę nagrywać. I tak oto jestem. Mm. Dziękuję wam za to, że pod filmem Yoga Challenge wbiło nam pół tysiąca wyświetleń. To po prostu niewyobrażalne. Dziękuję bardzo każdej osobie, która weszła na ten film. Nie musiała nawet zostawić łapkę w górę, subskrypcji, ani komentarza. Dziękuję po prostu, że wchodziliście na ten film i on wam się podobał. No, po prostu w niebo wzięta i dziękuję wam bardzo, donaty. A jeśli ktoś nie jest donatem, wszedł tylko po to, no dziękuję. Dobrze. No, ja dam tę czekoladkę, czekoladka bardzo dobra. Jeszcze tak sobie zobaczyłam, że mam uwalone całą szafkę. Gdzie założę, że wiem od kogo nawet chyba. Muszę ją myć. Perfekcyjne mycie. Perfekcyjna pani domu. Ja nie mogę mieć brudnej toaletki. Bo jak to wygląda? Jak to wygląda? Jak to będzie wyglądało? Widzicie, tu się wszystko na liściach zmyło, ale tu nie. Tu się zmyć nie chciało. No już okej. Okay. Widać tu jak nie wiem, no ale okej, no trudno. Ja farbą się kiedyś pomaluję. No dobra, i chyba już te vlogmasy są takie trochę nudne, no ale ja nie wiem, co mam mówić, bo to są moje pierwsze vlogmasy w życiu i w ogóle nie wiem, co mam wam mówić. Tak.
Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. Wow. I dołączycie do najlepszego teamu, czyli teamu Donutsów, bo to jest najlepszy team ever. A to jesteście wy, czyli najlepszy team na całym polskim YouTubie. No dobra. Dzięki za oglądanie i pa pa!